Witam pięknie. Dzisiaj kolejny wspaniały dzień się szykuje. Słuchajcie, i chciałbym Was zapoznać z naszym najnowszym projektem, w którym będziemy chcieli się wyspecjalizować, można powiedzieć. A mianowicie przyszły nowe zwierzęta do nas, wyłącznie do hodowli. One nie będą prezentowane, prezentowane, a przynajmniej w najbliższym czasie na wystawie. Natomiast chcemy te zwierzęta rozmnażać. Co to takiego jest, słuchajcie? W tych czterech tutaj pojemniczkach w naszym raksystemie mieszkają sobie węże, ale to węże bardzo rzadkie, przynajmniej na naszym rynku tutaj polskiej terrarystyki. To są boa naziemne, czyli Candoia, słuchajcie. Fajne zwierzęta. Ja je tutaj Wam troszkę wyciągnę, pokażę, aczkolwiek różne rzeczy mogą się dziać, dlatego że to są zwierzęta właśnie takie nie do głaskania za bardzo, więc liczę się z tym, że mogą próbować mnie troszeczkę kąsać. Natomiast bardzo się tym nie przejmuję, bo te boa to małe boa. To są boa, które gdzieś tam osiągają powiedzmy wielkość zbożówki, czyli ten metr dwadzieścia powiedzmy, więc nie ma się czego bać, tam ugryzienia nie są bolesne. One do nas przyszły dopiero co, w związku z tym są jeszcze w okresie kwarantanny, więc yy, to nie będzie długi materiał, krótki materiał, bo nie chcemy, żeby się stresowały. I gdzieś tam za kilka dni będziemy próbowali je nakarmić. Natomiast z nimi jest taki problem, trochę może jak i heterodony, one niespecjalnie gustują, słuchajcie, w, w, w myszach czy w szczurach. Natomiast zdecydowanie częściej jedzą sobie w naturze, czy to jaszczurki, czy to płazy. No i tutaj z jednym samcem mamy dwu, dwie samice, dwóch samców. Z jednym samcem jest duży problem w karmieniu. On często zwraca niestety pokarm, właśnie tam jak zje jakiegoś gryzonia. W związku z tym no, trzeba się dosyć delikatnie z nimi obchodzić, dlatego nie będą prezentowane też na wystawie, żeby się nie stresowały, spokojnie sobie tutaj mieszkały, żyły i się rozmnażały, słuchajcie. Wyciągnijmy sobie po kolei pierwszego węża. Pierwszy wąż to Cecylia, słuchajcie, to są dorosłe węże. Chodź Cecylia, pokaż się pięknie tutaj na wizji. E, przepiękne, słuchajcie, boa. Mają fantastyczne wzory. Troszkę ładniejsze, powiedziałbym, niż te nasze klasyczne boa, konstryktory czy imperatory. Taki mają wzór troszeczkę no, przypominający zygzak, tak? Czyli mógłby ktoś sobie pomyśleć to, że to jest taka żmija zygzakowata, nie, czy ewentualnie gniewosz, tak? Jakbyśmy go przyrównali tak pod względem kolorystycznym do naszych węży.
I e, fantastyczna główka, słuchajcie, no taka typowa głowa boa, ale no smuklejsza jeszcze bym powiedział, tak? Jeszcze ten, ten dzióbek jest taki mniejszy. To jest pierwszy z tych węży, słuchajcie, e, czyli samiczka. Ja już nie pamiętam która, bo jedna z tych samic była już rozmnażana, była dopuszczana, miała osiemnaście sztuk swojego maleństwa. W związku z tym druga samica no, czeka na, na, na nasze dopuszczenie. Będziemy starali się osiągnąć tutaj wynik porównywalny. Mam nadzieję, one tak do dwudziestu młodych mogą rodzić. Mówię rodzić, dlatego że są to jajo żyworodne, czy tam niektórzy wolą mówić żyworodne węże. W związku z tym rodzą się małe dzieci. To jest pierwszy z tych węży, czyli Cecylia. Oczywiście specjalne pozdrowienia dla poprzedniego właściciela, który nam sprzedał tą swoją hodowlę, za co jesteśmy niezmiernie wdzięczni i radzi. Także to była Cecylia. Teraz zobaczymy sobie Janinę. Tu jest Janinka, już Wam pokazuję. O, to jest Janinka, grzeczna, słuchajcie. Chociaż, tak jak mówię, one mogą być temperamentne, bo są to węże, które nie były wyciągane, głaskane, więc mają prawo się na tych rękach stresować, ale mimo wszystko no, z tym człowiekiem mieszkają już od wielu lat. No i popatrzcie sobie, ja Wam później zrobię zdjęcia troszkę tam ze zbliżenia, jak one się prezentują, wyglądają. Bardzo fajne, bardzo ciekawe stworzenia, słuchajcie. A wy wiecie, że my lubimy drobne węże, małe węże, tak? Mamy też boa różane, czyli lichanury. Też bardzo rzadkie na naszym polskim rynku. Kompletnie tego nie rozumiem. Uważam, że powinno być ich zdecydowanie więcej. I jeżeli ludzie z jakiegoś powodu nie chcą hodować boa, e, tych konstryktorów, imperatorów, to te węże e, no, mogą być w domach trzymane, ale to nie są węże dla początkujących hodowców, właśnie ze względu na problematykę w karmieniu tych węży, tak? One odmawiają tego pokarmu, jest dosyć, są dosyć kłopotliwe, małe, bardzo ciężko właśnie y, przyzwyczaić do jedzenia gryzoni, tam jakichś osesków. Lepiej je karmić oseskami szczurzymi na przykład niż myszami, są lepiej y, przyswajalne, tak? Mniej się stresują, no ale wiadomo, jak są maluszki, no to musimy je karmić żabkami na przykład, tak? A nie oseskami mysimi, bo nie będą chciały jeść albo będą zwracały ten pokarm. Zobaczcie. Taka ciekawostka, słuchajcie, jeżeli chodzi o ubarwienie tych węży, to one zmieniają kolor, podobnie jak to robią gekony orzęsione na przykład, tak? Czyli mówimy, że jest fire down, fire up, czyli ten kolor bardziej taki nasycony lub taki bardziej stonowany.
I podobnie jest z tymi wężami. W zależności od temperatury, od wilgotności, od stresu, ten kolor u nich może się też zmieniać. O, ten już mi tutaj dziabnął, ale to jest takie dziabnięcie, słuchajcie, jakby młoda zbożóweczka coś tam zrobiła. Także nawet śladu nie ma. Taki przedwylinkowy już wężyk, także tego wzoru tutaj nie widać. To jest piękny samiec z takim czerwonym, można powiedzieć, ubarwieniem, ale nie widać tego teraz przed wylinką. No i on się tutaj z tych chyba wszystkich najbardziej gdzieś tam stresuje, tam sobie próbuje coś zaatakować, ale to było jakby spodziewane dziabnięcie, bo ja zawsze powtarzam, że wąż w terrarium ma prawo nas ugryźć, to jest jego strefa, którą broni, natomiast zupełnie inaczej się zachowuje już poza terrarium, właśnie na rękach, co teraz widać, tak? Tutaj na dzień dobry mnie gdzieś tam dziabnął leciutko, a teraz już jest grzeczny, no po prostu czeka, co będzie dalej. A, także ten jest przed wylinką, on się podwójnie stresuje, bo to nowe miejsce i jeszcze słabo widzi teraz, więc go odłożymy szybciej. Jerzy to był, Jureczek. No i został nam Edward do zaprezentowania. Tutaj jeszcze. Edward jest taki ciemny. Taki ma fajny kolor. Zobaczcie. Edziu to jest bardzo ładny też boa właśnie naziemny. Słuchajcie, to są takie węże, które mm, można powiedzieć są w połowie nadrzewne. Tak? Więcej, większość czasu spędzają jednak w tej ściółce gdzieś tam w lesie, chowając się w, w liściach, w trawie, pod korzeniami, pod kamieniami, niż na drzewkach, ale jeżeli mają potrzebę, to i na to drzewko mogą sobie wejść. Także w połowie nadrzewne, można powiedzieć. Węże z wyspy Salomona, słuchajcie, tam sobie gdzieś tam w okolicach, powiedzmy, Indonezji zamieszkują te tereny. Także małe, zgrabne, piękne, z charakterystyczną głową, właśnie taką boa, trójkątną głową. Bardzo ładne stworzenia, słuchajcie. No i możecie nam kibicować, słuchajcie, żeby z tej naszej grupy dwóch samic, dwóch samców coś tu jeszcze powstało. A jak nam będzie dobrze szło, to oczywiście ta grupa się powiększy i będziemy tu mieli troszkę większą hodowlę. Jeżeli będą dzieci, to oczywiście będzie można je od nas też kupić, ale świadomie, tak? Czyli nie jest to wąż, którego będziemy proponowali dla osób początkujących ze względu na duże wymagania pod względem opieki tym wężom. Świetne, piękne stworzenia. Także jeszcze Wam porobię zdjęcia, pokażę, jak one wyglądają. No Jurek najmniej ciekawie się będzie teraz prezentował, no bo ta wylinka sprawia, że ten wzór jest słabo widoczny.
Tak. O, ktoś tu zapiszczał sobie. Tak ciekawie, nie wiem, czy to usłyszeliście. To było takie, powiedziałbym, bardziej jak myszka, zapiszczenie. Dobrze, słuchajcie. To tyle, jeżeli chodzi o ten nasz krótki odcinek. Będzie, mam nadzieję, tych filmów trochę więcej, bo jak tam szperałem po internecie, coś tam starałem się jeszcze dowiedzieć na temat tych węży, to w tym naszym polskim internecie to praktycznie nic, nic nie ma. Jeden filmik znalazłem z karmienia tych węży, a tak poza tym to nic. Więc zaczniemy troszkę nasycać ten rynek wiadomościami na temat tych węży. No nie zapraszam Was tutaj, żebyście przyszli zobaczyć, wybaczcie, ale przyjdzie czas, jak się rozmnożą, będziemy mieli tych węży więcej, to myślę, że przyjdzie czas, żeby te węże też Wam tutaj zaprezentować, pokazać, ale na razie z nimi będziemy się spotykali w internecie. Pięknie dziękuję, słuchajcie, standardowo zapraszam do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał, klikali tam w ten dzwoneczek, bo to sprawi, że się będzie bardziej rozwijał. A jak widać, cieszymy się coraz większą popularnością, a to nas skłania właśnie do ciekawszych projektów. I tutaj ta część, którą nie widzicie specjalnie, gdzieś tam słabo widzicie, mam tego świadomość, to jest część takiej naszej małej hodowli we Wrocławiu. Ona będzie ewoluować, ta hodowla stanie się większa, my ją przeniesiemy w inne miejsce, jest ambitny plan, żeby tutaj wejść w projekty takie właśnie hodowlane. To jest gdzieś tam częścią tego projektu. Jeszcze mamy w planach inne węże, ale nie też węże i jaszczurki, żeby rozwijać, hodować. W związku z tym im więcej tych waszych polubień czy subskrypcji na kanale, tym fajnie, ambitnie będziemy też pracowali. Piękne dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.